Cześć, siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest kolejny odcinek Alien Isolation, obcy izolacja. No i dobra, już sobie tutaj uciekłem przed tym, chciałem powiedzieć izolatorem, nie wiem czemu. <laughs> Przed obcym oczywiście, przed xenomorfem. Tutaj szedłem tędy, uciekałem do samego końca, on mnie gonił, znaczy gonił. Nie gonił mnie bezpośrednio, ale no, po prostu musiałem się skradać aż do samego końca, bo tak mnie po prostu zaskoczył. Już nie mówię o tym, że ginąłem z 15 razy, ale no, może nawet 20. Ale nie jest to takie istotne, prawda? Dobra, więc zdobyłem tę kartę i teraz co muszę zrobić? Muszę pogadać z tym gościem, znajdź kartę. What? Ale jak to? Ale jak to?
Damn you, Coleman! You knew that thing was here!
Now, that's unfair. I thought it might be there. There's a difference. Now, the passcode.
1702, okay? Now let's get down to the dispensary.
Of course, of course. A promise is a promise. I'm sorry for putting you through this. I'm going to step into the other room to punch the code in and prime the elevator. Then we can use the key card to take the elevator down.
No, w końcu. Już myślałem, że będę musiał się tam cofać, bo... O ja pierdzielę, nie fajnie by było. Już chciałem się tam cofać, chciałem się tam cofać. Ale mój mózg podpowiadał, nie, nie idź tam, nie idź tam. Ja dobrze wiem, że ten alien może się tutaj wpierdzielić, bo tu jest taka dziura. I nie fajnie by było,
There.
jakby się tu wbił.
I'll collect my things and we can leave.
No dobra, gościu, no dobra. Więc czekam na ciebie i... Oj, widzę, że tu jest też dziura, więc... Domyślam się, doktorku, że właśnie za chwilkę zginiesz. Okej. Zjedź windą na niższe poziomy szpitala, ale gdzie mamy dokładnie jechać? Tędy, tak? Okej, dobra, to spierdzielamy. Holy shit. I od razu was przepraszam za jakieś szumy, takie czołgi jeżdżące w tle, ale to jest po prostu przez to, że mam otwarte okno, bo jest strasznie gorąco. Okej, no dostaliśmy się do tej windy. Aha. Dostaliśmy się do tej windy. Idź, jak się czujesz? Jak się czujesz? A jak wy się czujecie? Bo ja się czuję zajebiście. Nie wiem jak wy, ale zajebiście. Dobra, czujnik ruchu sprawdza tylko ten kierunek, który jest wycelowany. Miej oko na wskaźniki boczne i tylne. No właśnie. Właśnie, właśnie. Ten czujnik ruchu, co mamy właśnie w lewej ręce, no nie jest taki doskonały. Przekonałem się o tym już nie raz, że nie jest doskonały, ale jest bardzo przydatny. No jest przydatny. Normalnie bez tego bym sobie nie poradził w ogóle. Ciekaw jestem, czy można iść bez tego w ogóle dalej.
Bo nie było, że znajdź ten czujnik ruchu. Nie było takiego zadania, o ile dobrze pamiętam. Po prostu, jeśli ktoś tego nie znalazł i szedł dalej, to ciekaw jestem, czy po prostu gra pozwoliła mu iść dalej, czy jednak nie, jeszcze musisz coś wziąć. Ale okej. Znajdź apteczkę. No. Dobra, znajdź apteczkę, ale... Okej, ja sobie tutaj zapiszę. Znajdź apteczkę, ale tutaj właśnie słyszałem, jak się przedzierał tymi szybami wentylacyjnymi nasz Zinuś, więc no... Okej. Dobra, gdzie mamy iść ogólnie? Znajdź apteczkę, aha, czyli... A, my jeszcze tutaj nawet nie byliśmy, no dobra. No dobra, zamknięte drzwi, oczywiście, jak żeby inaczej. Tutaj coś mamy ciekawego, baterię do latarki. Wow, bateria do latarki, zresetowało mi się, świetnie. Okej, widzę, że tutaj możemy się właśnie tak wbić. Pałka ogłuszająca, holy shit! Dobre. Dobre. Okej. Wybierz z menu kołowego pałkę ogłuszającą. I co? A, świetnie! Czyli pałka ogłuszająca będzie o wiele lepsza niż apteczka, tak? Dobra, mam nadzieję, że tu będzie. Czujnik, już mamy. Mamy tu jakiś terminal. Ogólnie wiem, że tutaj też się zbiera schematy. Schematy, dzięki którym można skraftować różne rzeczy. System chłodzący, dobra, nie wiem, co zrobiłem. Ale okej. No dobra, no to wychodzimy. I coś tutaj ma... Aha, widzę, że tutaj będziemy musieli wsadzić coś. Użyj chłodziwa. No właśnie, musimy użyć tego chłodziwa tutaj. Raz, dwa, trzy. Ale jednak trzeba będzie jeszcze tutaj coś wsadzić. Na pewno, na pewno, na 100%. Dobra, tam, no niby, tam się niby chłodzi, prawda? Mam nadzieję, że będę mógł ogólnie tam wejść. Tutaj się jeszcze nie chłodzi. To nie jest to. Chociaż? Co to było? Szukaj. Aha, bo to szafka jest, dobra. I co ja w ogóle mówiłem? Już nie pamiętam. No dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, proszę państwa. Nie ma się co tutaj, kurczę, guzdrać z tym wszystkim. Lecimy. Zamknij mordę. Nie. Ja nie będę chciał tutaj w ogóle przybywać w tym pomieszczeniu, jeśli będzie tak cały czas. Ciebie wolę dobić, bo nie ufam. Dobra, nie da się, niestety. Okej, tu raczej nic innego nie ma, tylko to. Dobra, mamy pałkę ogłuszającą, więc no cóż, no może alien...
Oh shit. Oh shit. Oh my god. Nie. Nie. Tylko nie to. Tylko nie to. Ale tak myślałem właśnie, że alien prędzej czy później zabije tego doktorka, tak samo jak tego łysego. Zawsze tak jest w grach. To jest po prostu taki pewnego rodzaju klisze, gdzie po prostu każdy, kogo spotykamy, każdy, kto jest miły, prędzej czy później zginie. Czy to jest w filmie, czy to jest w grze. 99% przypadków ginie. Więc no cóż, no ja na to nic nie poradzę. Wiecie co, ja jeszcze sobie zapiszę, bo no i mam nadzieję, że mogę zapisać. Dobra, mogę zapisać, świetnie. Oh my god, ta gra mnie tak wciągnęła, tak zajebiście wciągnęła, że ja nie mogę. Nawet staruszek będzie by mógł grać, ale nie wiem, czy mógłby wytrzymać to ciśnienie w sercu. Ale może by się zakochał w tym, w Ksenosiu. Dobra. I co ja miałem znaleźć ogólnie? Apteczkę, tak? Apteczkę, apteczkę, tylko gdzie jest tutaj jakaś apteczka? Tutaj mamy kolejne modyfikacje instalacji, czy coś takiego. Zabawę z prądem. <laughs> O właśnie, zabawę z prądem. Oczyszczenie no ej! No czekaj, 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 czekaj. To chciałem wyciągnąć. Aha, to okej. Dobra, wyciągnęliśmy i co teraz? I teraz będzie spoko, tak? Tu się drzwi o to, chociaż nie wiem. Chociaż wiecie co, co tu jest? Dostęp do przewodu. O właśnie, coś takiego.
Besides, there's a Dr.
A.
Lingard, senior medical officer. Should be able to find out where they're keeping everything in her office.
No i gitara. No bo ja w ogóle już zapomniałem o tych naszych przyjaciołach, którzy tam są, kurczę. Dobra, czyli dostęp do przewodów, czyli tędy, tak? Prawdopodobnie tędy, nie jestem do końca pewien. I mam nadzieję, że ten gościu się tutaj nie wbije. Dobra, to na szczęście tylko ja. Oj, oj, oj. Ciekaw jestem, bo polecam wam odcinek specjalny, w którym próbowałem przejść tryb ocalałego i tam na początku mieliśmy miotacz ognia. W pierwszej części filmu, w pierwszym filmie też był właśnie miotacz ognia. Więc domyślam się, że niedługo dostanę miotacz ognia i mam nadzieję, że to będzie za chwilkę. Bo normalnie już nie wiem, już nie wytrzymuję psychowa...
Chowając się. What? Ja jestem... Zaraz, gdzie ja jestem? A, myślę... What? What? Gdzie ja jestem? To nie tutaj, znaczy nie wiem, gdzie jestem. No dobra, gdzie mamy iść? Szukaj informacji w biurze Ungard. Dobra, dobra, no to lecimy. Fuck, on się tu przedziera cały czas. Fuck. Dobra, tego akurat nie przeszukam. No dobra, jesteśmy w biurze tego całego Angarta, Hangarta, czy jak mu tam. Fajnie by było, jakby te drzwi się zamknęły, no ale już no trudno. No skoro się nie da. Dobra, czy coś tutaj mogę zrobić, czy nie? Czy nie? Coś? O, czekajcie, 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 coś tu jednak jest. No, no dawaj. No co jest? No coś tu było. O! Oh my god! Czemu te drzwi się zamknęły? On się tu kręci. <gasps> Holy shit! On się tu kręci, ja pierdzielę. No bez przesady. <gasps> Holy shit! Oh fuck! Nie? Nie? Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Idź stąd. Fuck. Fuck. Dobra, ja pierdzielę. O, ja pierdzielę. Skąd ja miałem wiedzieć, że on tu jest? Teraz tam mamy iść. Ja pierdzielę, poszukaj informacji, no nie. A co, tutaj nie było żadnych pierdzielonych w dupę jebanych informacji? Ja nie mogę, no. Hello. Okej. On tu jest. On tu jest. Zinuś. Zinuś, czy ty wiesz, że jesteś chamem? Czy ty wiesz, że jesteś... <gasps> Okej. Dobra, wpierdzielił się tam. Dobra, mogę go przeszukać. Środek spajający. Widać, że gościu...
Że gościu lubi sobie przyćpać. If you know what I mean. No bo klej się w jakiś tam sposób wącha, ćpa, czy coś takiego, prawda? Nie wiem, nie znam się na tym, ale w gimbazie były takie tematy, że się chwalili. O, a ja wącham klej i było zajebiście, miałem fazę i coś tam, coś tam. Ja nie wiem, ja nie rozumiem w ogóle, jak można się odurzać takimi rzeczami. Dobra, tu niby mamy jakieś te... O! Oho, oho! Dobra, wiecie co? Ja tę cutscenkę muszę niestety przewinąć. Musicie obejrzeć tę cutscenkę w innym odcinku, u kogoś innego, ponieważ u mnie dziwne są claimy na temat tych cutscenek, więc widzimy się za chwilkę. Dobrze, więc teraz opowiem wam, co ta cutscenka przedstawiała, jeśli komuś się nie chce zaglądać na ten. Więc tak, babka tutaj opowiadała, że jej koleżanka, czy ktoś taki miał coś w sobie i to coś się, bum, wypierdzieliło. Wiadomo, o kogo chodzi, wiadomo, że chodzi o naszego Zinusia, że właśnie z jej znajomej czy coś takiego wyszedł ten Xenomorph. Tyle, że nie wiadomo, czy jest tylko jeden Xenomorph, czy kilka. To pozostaje dla nas tajemnicą. Czy będzie ta tajemnica rozwikłana, czy nie? Tego się dowiemy w kolejnych odcinkach. Jak na razie ja tutaj muszę, kurczę, spierdzielić przy tym gościem i musimy iść do What? Aż tam? Jezus Maria! Przeszukaj salę operacyjną w poszukiwaniu apteczki. No przecież miałem tę apteczkę. Cholery mi. A no tak, przecież my nie szukamy dla siebie, tylko dla tej babki. O fuck. <gasps> Okej. Palę się. Jezu! Widzieliście to? Zauważył mnie, ale nie rzucił się na mnie, bo nie zacząłem uciekać, tylko po prostu tak powolutku, powolutku, po cichutku do tyłu. I się udało. Ale coś za mną wybuchło. <laughs> Chyba z przerażenia popuściłem i się coś zapaliło, się cały podpaliłem. No cóż. On się tam... Właśnie, on się tam kręci, no bo tam jest ogień, to go przywołało, tak? Ale ja się tam nie mogę dostać teraz, bo on się tutaj... Fuck! On jest tutaj, to prawda? No dobra, nie ma go. Co prawda tutaj. Ale się kręci gdzieś tam. No właśnie, już idzie, widzicie? Już idzie. Już tu idzie. Fucking shit. Oh fuck. Gdzie on jest?
No właśnie, tu jest. Gdzieś tam. Gdzieś tam. Hello. Hello. O, no nie! Wypierdzielaj! Fuck! Już myślałem, że pałką ogłuszającą mu ten trafię. Fucking shit! Kurde jego mać! Ja nie mogę. No dobra, widzimy się za chwilkę. Oh my god, motherfucker! Kurde jego mać! Fuck no, nie wiem. Nie wiem, gdzie mam i kurde, znaczy wiem, gdzie mam iść, ale nie wiem, jak ja mam się tam dostać. O fuck. Dobra, niby tam. Gdzie on jest? Stoi tam. <clears throat> No stoi jak kutas. Dobra, niech sobie idzie tam, spokojnie. A my sobie pójdziemy spokojnie tutaj. I mam nadzieję, że niedługo znajdę jakiś save, ponieważ jeśli go nie znajdziemy, będziemy w dupie. Fuck. Kurde, to jest trudne. To jest naprawdę trudne. Kurde, myślałem, że to jest safe, no. Widzicie? To jest właśnie to. To jest właśnie to, o czym mówię. Że tu z każdą chwilą człowiek potrzebuje coraz bardziej save'a. Coraz bardziej miejsca, w którym może zapisać grę, bo to jest naprawdę, to nie jest tak jak Amnezja, że można tutaj przed potworkiem uciec. To nie jest tak jak Outlast, że kilka razy może nas gościu walnąć. Nie. Tu jak nas spotka, jak się na nas rzuci, to nie ma odwrotu. Chyba że mamy na przykład granat hukowy, ale ten granat hukowy potrafi zamydlić oczy xenomorfowi na do jakieś 5 sekund, może nawet mniej, 2 sekundy, więc to jest naprawdę, naprawdę strasznie nieopłacalne. Chyba że ktoś naprawdę jest bardzo dobrym strategiem, więc wtedy nie będzie miał z tym problemu, ale niestety niektórzy ludzie nie mają takiego talentu do planowania sobie jakichś tam specjalnych strategii. You fucking kidding me. Are you fucking kidding me? To gdzie ja mam iść?
Ja pierdzielę, ja chyba wiem, w którą stronę mam iść. Holy fuck. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Pójdziemy sobie w tę stronę. Oh my god! Fuck. Już biegnie, już na pewno biegnie, no właśnie. Oho, tyle, że on nie przejdzie przez ogień. No tak. No tak. Jeśli teraz zginiemy, to zakończymy sobie ten odcinek. Ja będę musiał się tutaj pokręcić naprawdę, tak jak to było w poprzednim odcinku, tak, w poprzednim odcinku. No i cóż, dobra, on się tutaj, widzicie? On tutaj, no niby tam jest, prawda? Ale jak ja mogę to zrobić? Jak ja mogę się dostać do tamtych pomieszczeń? Nie wiem. Może tędy, może nie tędy. Holy fucking shit. Nie za ładne to jest, no nie za fajne. Dobra, no. No właśnie, podpalił się. Fuck, ale idzie dalej, what the fuck? Chyba że ten ogień się skończył i teraz mogę przejść. No właśnie, na pewno specjalnie tak było. Że coś tam, coś tam, że ogień, coś tam, coś tam. A teraz możesz sobie iść do... Okej. No nie, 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 tyle, że tak, to my robić nie będziemy. No nie, i się tu wbija, tak? Fuck, dotknąłem ogon, fucking shit, debil ze mnie, dotknąłem ogon, ja nie mogę, Jezu, a przed chwilą, właśnie tak przed sekundą po naciśnięciu gałki, żeby iść, pomyślałem sobie, kurde, a może specjalnie dodali ten ogon tak, że jak na niego nadepnę, to on się na mnie rzuci. I dupa gówno cycki, właśnie się dowiedziałem. Fucking shit, więc dobra, ja się tutaj z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i na razie.